Hej, tu Sysia, zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym będę malowała się kosmetykami, po które sięgam najrzadziej. Jeszcze nie wiem, jakie to kosmetyki będą, muszę zajrzeć w szuflady, żeby się dowiedzieć, także zobaczymy, co to jest i dlaczego. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od podkładów, korektorów, baz i tego typu rzeczy. Korektorów to akurat nie mam zbyt tutaj dużego wyboru. Wydaje mi się, że sięgam tak na zmianę po wszystko, ale chyba najdawniej używałam tego z Glam Shopu, bo dawno nie był w mojej kosmetyczce miesiąca, więc nie testowałam go przez dłuższy czas. Z baz chyba najdawniej używałam chyba Ireny Eris, tak mi się wydaje, chociaż nie, bo używałam jej do rozświetlania, więc chyba w takim razie Glam Shop. Z pudrów na 100% Laura Mercier rozświetlająca by tutaj była. I chyba puder pod oczy z Hean. To to mamy, a podkłady, o matko. Dobra, wiem który. Flawless Skin od dr Ireny Eris, bo on do mojej skóry tak średnio, więc tego chyba najdawniej używałam. Z rozświetlaczy na pewno jakieś sypki, myślę, że Glow Mama z Glam Shopu. Z bronzerów to tak trochę ciężko wybrać, bo ja je w kosmetyczce miesiąca zazwyczaj tak przekładam i przemieniam i zawsze coś tam jest, ale w sumie tej paletki dawno nie używałam, bo tych bardzo rzadko używam, więc tak w sumie rzadko ją wyjmuję. Więc paletka z Glamu, a róż? No w różach też mam <laughs> zagwozdkę, też nie wiem, którego najrzadziej używam. No dobra, ale tak szczerze, bardzo dawno nie używałam tego. W sumie jeden z moich ulubionych róży, ale bardzo, bardzo dawno go nie używałam. Paletki! <laughs> W sumie to zastanawiam... Nie, ja wiem jaką paletę. W ogóle po nią nie sięgam, w ogóle. I myślę, że ta też jest dosyć rzadko przeze mnie wybierana i w sumie nie wiem dlaczego, ale zaraz o tym pogadamy. Do brwi na pewno pomada, bo pomad już praktycznie nie używam do brwi. Z maskar w sumie dawno nie używałam, z maskar do brwi tej z Glam Shopu. Jasna brew. Maskar tej w ogóle nie używam, bo jest wodoodporna, <laughs> więc może ta maskara ewentualnie. A do ust konturówek to na pewno czerwona, ale nie wiem, czy dzisiaj użyję czerwonej, czy mi będzie pasowała. No tu w kwestii szminek to najrzadziej wybieram te, które po prostu nie są w moim kolorze, czyli na przykład taki Luxury, ale ten odcień to też jest taki trochę nie mój. Winylek 20, takie chłodne, fioletowe, róże to takie są właśnie troszkę nie pode mnie, więc... Ale tego też bardzo rzadko używam, tej szarości. <laughs> To wyciągnę sobie kilka i po prostu wybierzemy, co będzie najlepiej pasowało do makijażu. Ale z tych Hean Say Nude bardzo dawno nie używałam 44 Smooth, chociaż jest bardzo ładny kolor. Armani 403 też. No i chyba tyle. Malujmy się. Powiem Wam, że jestem tą selekcją całkiem miło zaskoczona, bo wiele rzeczy Jest takich trochę naciąganych, w sensie, że używam ich, tylko miałam jakąś tam przerwę, na przykład, nie wiem, 2-3 miesięczną, bo nie było czegoś w kosmetyczce miesiąca na przykład, ale na przykład w kwestii róży, w kwestii baz, w kwestii podkładów w sumie też, czy pudrów, mam mnóstwo rzeczy, których po prostu używam cały czas na zmianę, więc w sumie ta kosmetyczka miesiąca jednak jest całkiem fajnym pomysłem. Dobra, zaczynam sobie od bazy z Glam Shopu, to jest krem baza rozświetlająca i nie używam jej dlatego, że jest słaba, tylko po prostu chyba tak wypadło, że dawno jej nie miałam. Jest to fajna taka lekka baza o lekko rozświetlającej formule. Następnie podkład i w sumie użyłam tego podkładu w życiu raz albo dwa razy. Robiłam test z podkładami dr Ireny Eris i ten mi przypasował najmniej, bo to jest taki podkład anti-aging i dla mojej skóry nie pacało, nie pacało, więc zobaczymy sobie dzisiaj. I wezmę sobie pędzelek, ten nowy z Glam Shopu. To jest numer 020W Light Beige. Podkład ujędrniający, słuchajcie. Właśnie te podkłady od Ireny Eris, one mają takie wsparcie pielęgnacyjne często, więc akurat przy anti-aging to jest to całkiem spoko opcja, żeby miały też jakieś składniki pielęgnacyjne. Ale właśnie pamiętam, że na mojej cerze nie wyglądał dobrze. Zobaczmy, czy coś się zmieniło. No z daleka to on wygląda git. Jest ciutkę chyba dla mnie za jasny, ale to już pomińmy. O, okej, już wiem chyba, o co chodzi. Bo na policzkach u mnie wygląda bardzo ładnie, albo na czole, ale tutaj na nosie jest taki jakby powłaził mi we wszystkie pory i tak nie wygląda to za ładnie. Spróbuję to doklepać gąbeczką. I ja, jak dobrze pamiętam, to u mnie się po prostu nie utrzymał zbyt ładnie ten podkład. Jak robiłam test taki zbiorczy tych podkładów od Irene Eris, to ten wypadł najgorzej, bo właśnie tak się gdzieś tam no mocno, wiecie, mocno się wyświecił. Nie wyglądała moja skóra dobrze po nim. Nie można oczekiwać, że każdy podkład będzie na nas dobrze leżał, szczególnie, że nie jest to podkład dopasowany do mojej skóry. I korektorem moim będzie dzisiaj Glam Shop korektor pod oczy w numerze 2. Nie używałam go dawno, dlatego że po prostu miałam inne w kosmetycznym miesiącu, ale ten korektor uwielbiam i jest jednym z moich absolutnych ulubieńców. W sumie zrobić taką kosmetyczkę miesiąca z produktami, których się używa najrzadziej, najmniej, najdawniej, to też by nie było głupie. Oki, i pudry przygotowałam sobie dwa. Jeden z nich to Hean Fresh Rosy, puder pod oczy. Używałam jakiś tam czas temu, ale nie używałam nie dlatego, że go nie lubię, tylko dlatego, że po prostu tak wypadło, że miałam albo coś do testowania, albo jakieś inne pudry po prostu w kosmetyczce miesiąca i ten nie był dosyć dawno używany. Ale jest to całkiem spoko puder. Jedyne, na co trzeba zwracać uwagę w nim, to to, że jest to puder różowy, więc on będzie delikatnie nas rozjaśniał. Więc ja sobie go nałożę Tutaj na całą centralną część twarzy, bo drugi puder, który mam, jest mocno rozświetlający, więc nie chciałabym, wiecie, aż się tak cała błyszczeć. <laughs> O, nie wiem, czy to widać w kamerze, wydaje mi się, że trochę widać, że takie tutaj się zrobiło troszkę bledsze i bardziej różowe. Bledsza i różowa skóra się zrobiła. No i do twarzy rozświetlająca Laura Mercier. Nie używałam jej dawno, bo jest to po prostu mocno rozświetlający puder, który daje dosłownie efekt takiego trochę rozświetlacza. Także sobie troszeczkę odsypię i zaraz nakładamy. I generalnie bardzo go lubię, bo on daje takie, widzicie, o, takie mega zdrowy glow. No, ale po prostu dla mojej skóry jest bardzo mocny, więc ja muszę z nim mega, mega uważać. Natomiast jak na rozświetlający puder, to nie podkreśla wcale tak mocno tekstury, po prostu buzia wygląda na taką, wiecie, tłustą po godzinie. <laughs> Ale puder jak na rozświetlający jest genialny, bo właśnie nie podkreśla mocno tekstury skóry i nie wygląda na twarzy tak ciężko, tak. Czasami jak się używa pudrów rozświetlających, to one wyglądają po prostu tak grubo, jakby taka gruba perła, wiecie, była na twarzy i tak sucho jakoś to wszystko wygląda, a ten wygląda tak bardzo zdrowo, tak bardzo, bardzo zdrowo, tak cieniutko leży na skórze i bardzo mi się to w nim podoba. No zobaczcie. Ładnie to wygląda, no kurczę, chyba wrócę sobie do tego pudru. <laughs> To może teraz bronzer, wezmę paletkę z Glam Shopu i w sumie potem tam mi się jeszcze zdarza sięgać, ale po te to już w ogóle. Więc może wezmę sobie tą mandalę, bo on jest taki pośrodku, bo ten jest matowy, ten jest mocno błyszczący, taki rozświetlający, a ten jest taki pośrodku, ma taką lekko rozświetlającą formułę, ale jest jeszcze taka, wiecie, do przeżycia. Nie przypadam za tym bronzerem i za tym rozświetlającym też nie za bardzo. Te dwa generalnie rzeczy są super, te dwie <laughs> rzeczy, czyli rozświetlacz taki kremowy i ten matowy bronzer, petarda. Ale te dwa na dole to nie moja bajka. No ale zobaczcie, jakoś tak jak tutaj sobie na tą taką rozświetloną skórę nałożyłam, to wygląda to całkiem, całkiem ładnie. Może po prostu trzeba tutaj uważać z ilością, żeby te rozświetlenie nie było za mocne. Róż od Hean, też lekko rozświetlający, taki wypiekany. To jest Baked Rouge 272. Bardzo go lubię i kiedyś używałam go non-stop. Teraz po prostu sobie zmieniam te róże i gdzieś tam, wiecie, testuję nowe, sięgam po starsze i po prostu chyba tak statystycznie wypadło, że dawno go nie miałam, ale bardzo go lubię. Ale będę się dzisiaj <laughs> błyszczeć. No i rozświetlacz biorę Glow Mamę. Rzadko sięgam jednak po te rozświetlacze sypkie, bo po prostu są mniej wygodne do użytkowania. Po prostu. Już nie ma co rozświetlać, bo to już się tak błyszczy, że ohoho. Troszkę może jeszcze na czoło. Jakby tego wszystkiego było mało. O matko, ale blask. Nie no, ale ten rozświetlacz jest generalnie bardzo fajny i bardzo intensywną taflę blasku daje. Tylko po prostu chyba wyłącznie w kwestii komfortu Wolę używać prasowanych albo właśnie kremowych. Też ja uważam, że takie rozświetlacze sypkie powinny być w co najmniej 2 razy mniejszych opakowaniach produkowane, bo wszystkie te takie właśnie rozświetlające mają podobne opakowania. Zobaczcie, z Hean na przykład podobnie, nie? I oboje mają po 5 gramików. Wydaje mi się, że to jest bardzo dużo jak na taki sypki rozświetlacz. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie zużyć go w ciągu daty ważności. 12 miesięcy. Pewnie nie. Dalej, zostały nam brwi. Będę używała pomady z Glam Shopu. To jest odcień blondynka. Bardzo rzadko używam pomad, dlatego nie mam zbyt wiele w swojej kolekcji. Mam tylko tą i jeszcze jedną, tą z Freedom, którą zawsze robię piegi, bo to jest po prostu idealny odcień do piegów, więc mam tą do piegów, a tą tak po prostu, nie wiem, na wszelki wypadek albo coś. <laughs> Kroplę sobie tutaj troszkę Duraline'a, bo pewnie mi już zgęstniała. Zresztą widać tutaj w opakowaniu, jak się skurczyło to wszystko i widzicie? Tutaj taką całą przestrzeń pustą, bo ten produkt się tak skurczył. Chyba też zostanie pomadą do piegów, tak coś czuję, bo rzadko używam do brwi, więc się zmarnuje, jak nie użyję jej jakoś inaczej. Tak się staram, wiecie, nie przesadzić z tą pomadą, żeby właśnie bardziej pouzupełniać te brwi, niż je tak wyrysować, jak to zwykle bywa. Ależ ja się błyszczę. Ale wiecie co? Całkiem mi się to podoba jakoś dzisiaj. Dla zwiększenia poziomu naturalności muszę sobie troszeczkę to wszystko wyczesać. I maskara jasna brew, też z Glam Shopu. No właśnie używam rzadko, bo jest dosyć jasna. Swego czasu też lubiłam ją używać, szczególnie jak na przykład zrobiłam trochę za ciemne brwi, jakoś mi wyszły, wiecie, za dużo nałożyłam jakiegoś tam produktu, jaki wyleciało mi z głowy. Cienia do brwi. <laughs> Za dużo albo za ciemny, to tym można sobie troszeczkę rozjaśnić. Nałożę sobie bazę, w sumie najrzadziej używam tej z Glam Shopu, bo no wiecie, u mnie to się po prostu nic na oczach nie trzyma, jak nie zrobię bazy po swojemu. Więc nałożę sobie tą bazę. Ok, no i przechodzimy do palet i właśnie tutaj musimy sobie pogadać, <laughs> bo wyciągnęłam wiśnie w czekoladzie, słuchajcie, i już ze 2-3 razy myślałam, żeby się jej pozbyć, w sensie zrobić... Mucha? Serio? Pająki! O, nie ma ich. Wyprowadziły się? Tam jesteście tym razem. Mucha jest do zjedzenia. Do roboty. Myślałam, żeby zrobić declutter <laughs> tej paletki, bo wiecie co, bardzo ją lubię. Nie wiem, bardzo mi się podoba to, że jest jakaś taka płaściutka i ten rozmiar mi się bardzo podoba. I generalnie kolory też. I jak robiłam nią 5 makijaży, to wszystkie mi się mega podobały i bardzo przyjemnie mi się nią pracowało, ale z jakiegoś powodu bardzo rzadko po nią sięgam. Wydaje mi się, że powodem jest to, że jest więcej błysków niż matów i zazwyczaj tak mam z paletami, które mają więcej błysków niż matów, że rzadziej po nie sięgam. Ale nie umiem się jej pozbyć, bo jakoś tak coś mi się w niej podoba, więc tak I don't know. Może właśnie muszę wrzucić sobie te kosmetyczki miesiąca i trochę się z nią pobawić. No i mam tutaj Złotą Erę, paletkę, której nie używałam Bardzo dawno. Od momentu, kiedy nagrywałam z nią odcinek z testem właśnie tej kolekcji Złota Era, to może wyciągnęłam ją raz i użyłam sobie jakiegoś błysku. Może z raz, naprawdę. Wydaje mi się, że winowajcą jest tutaj ponownie może kwestia tego, że jest dosyć dużo tych błysków, ale po prostu te kolory obok siebie nie są inspirujące, że one osobno są całkiem okej, ale jakoś w tej konfiguracji i w tych jakby odcieniach, w tych tonacjach, nie wiem, jakoś mnie to tak nie jara mnie aż tak mocno ta paleta. Nie paca, po prostu coś nie paca między nami. <laughs> Ta zieleń ciągnie mnie najbardziej, więc chyba jej sobie dzisiaj nie użyję, żeby po prostu nie iść na łatwiznę, tylko użyjemy sobie jakichś kolorów, po które sięgam rzadziej, może jakieś właśnie fiolety albo czerwień. No dobra, to zacznijmy sobie od tej czerwieni właśnie. Odcień burleska, paletka Złota Era. Klepuję sobie w zewnętrzny kącik i myślę, żeby sobie zrobić takie wyciągnięte mocno oko. No pigmentację to ten odcień ma. Też jak się patrzy tutaj, nie wiem, to jest takie dziwne. Jak patrzę na tą paletkę, to wizualnie mam wrażenie, że te maty są mega suche. Nie wiem <laughs> dlaczego mam takie wrażenie, ale no w pracy, no zobaczcie, no po prostu używa się tego jak masełka. I wyciągnę sobie ten kolor tutaj powyżej załamania powieki i zrobię takie, wiecie, nie wiem co to może być. Strzałka? Piorun? <laughs> No takie tutaj. Wiecie co. Tu sobie jeszcze troszeczkę to wyciągnę. Dołożę tutaj. To teraz na tą pustą przestrzeń pomyślałam, aby wziąć paletkę Wiśnia w czekoladzie i odcień likier. I zaaplikować go gdzieś tutaj. W sumie to troszkę zniknął mi teraz ten ostrzejszy kształt, więc może zaraz wrócę do tej czerwieni matowej i troszeczkę zdefiniuję ją bardziej. I dołożę jeszcze troszeczkę wiśni, to jest taki brokatowy wręcz odcień. Nawet nie widać na palcu. Wracam do matowej czerwieni i spróbuję troszeczkę bardziej zdefiniować teraz tą krawędź wewnętrzną. I wewnętrzne kąciki chyba nałożę coś takiego jasnego. Tutaj wybiorę sobie perły ze Złotej Ery. No, te perły akurat ładny odcień. Co by tutaj zrobić na dolnej powiece? Chyba wrócę sobie do tej czerwieni troszeczkę i pokryję sobie linię rzęs, ale tak bardzo, bardzo węziutko, żeby zachować ten taki kształt wyciągnięty i wąski. Bo tutaj troszkę pogrubię i tu coraz węziej. Może sobie wezmę skośny pędzelek nawet. I tutaj już tak przy samych rzęsach. No, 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 no. Chcę, żeby kształt był taki, wiecie, ciach, ciach, ciach. Nie wiem, czy jest to zrozumiałe, ale teraz taką mam wizję. Tu sobie trochę tą kreskę wyprostuję, bo jest taka lekko... Chciałabym, żeby była bardziej prosta po prostu. Ta jest w sumie prosta. Ta też. No jak się oczywiście tak weźmie głowę, to już taka nie jest, ale o. Widzicie to?
I like it. Jest git. Podkręcam rzęsy i tuszuję tym wodoodpornym tuszem. Jest to Missha Ultra coś tam Powerproof Mascara. Jak znacie jakieś dobre wodoodporne maskary, takie pogrubiające, to dajcie znać, bo z tymi pogrubiającymi wodoodpornymi to jest straszna bieda. Nigdy nie mogę nic fajnego znaleźć. Ta nie jest zła, ale no to nie jest, wiecie, takie pogrubienie jak przy klasycznych maskarach. Ale wiecie co, no nie podoba mi się to takie odcięcie, bo ten kolor tutaj na środku jest za jasny, więc ja sobie chyba po prostu wezmę trochę tej czerwieni i zrobię takie, no po prostu połączę te kolory, o. Wydaje mi się, że tak jest lepiej niż takie odcięcie, które jest praktycznie niewidoczne i wygląda, jakby było takie jakieś nieroztarte. Nie podoba mi się to. No jest znacznie lepiej. Znacznie lepiej. Dlatego nie ma czasami co się trzymać swojej koncepcji, tylko obserwować całokształt, jak to wygląda. Nie wiem, wygląda bardziej estetycznie teraz moim zdaniem. Dla dopełnienia całości nałożę ten czerwony cień też na linię wodną. Zdecydowanie tego mi tutaj brakuje. Yes, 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 yes. I love it. Zostały nam usta i tak jak patrzę na to, co tutaj powybieram, no to zdecydowanie te różowe odpadają. To jest najgorszy wybór przy takim czerwonym makijażu, moim zdaniem. Ta szarość, no mogłaby być, ale to wiecie, no wiadomo, że to już takie kontrowersyjne trochę. Unsay Nude, ten mógłby wyglądać, no albo możemy pójść po prostu w jakieś ciemne usta, ale na przykład ja tak, wiecie, rozmiękczyć, rozetrzeć trochę. Nie jest to zły pomysł. To biorę sobie Giorgio Armani 403. Piękny kolor, by the way. I zrobimy sobie takie, wiecie, taki efekt troszkę przegryzionych ust. Używam rzadko, bo po prostu jest to ciemny odcień i takich się nie używa zbyt często, ale jest to bardzo ładny kolor. A co jakby dać troszeczkę tej czerwonej konturówki tu? I tak się prezentuje skończony makijaż. Powiem Wam, że wyszedł bardzo fajnie, bardzo ciekawie, szczególnie jak na odcinek, w którym używałam produktów, po które prawie nie sięgam. <laughs> Ale powiem Wam, tak jak mówiłam Wam już tutaj w przerywniku, że jestem z siebie całkiem dumna, że większość z tych produktów trafiła do dzisiejszego odcinka nie dlatego, że po prostu w ogóle ich nie używam, bo nie lubię, bo źle kupiłam, tylko akurat tak się złożyło, że używałam czegoś innego, coś tam innego trafiło do kosmetyczki miesiąca i część z tych rzeczy jest bardzo dobra i bardzo fajna i bardzo je lubię. Ale po prostu tak wyszło, tak jak na przykład z tym korektorem, czy z tą bazą pod podkład, czy z różem, które po prostu uwielbiam, ale no tak wyszło. Ale jest kilka rzeczy, których declutter powinnam rozważyć. Na przykład pomada do brwi, na przykład te sypkie rozświetlacze, bo mam ich kilka różnych, czy właśnie palety, po które bardzo często sięgam, może właśnie powinnam troszeczkę się dłużej do nich przyssać, wrzucić je do kosmetyczki miesiąca, żeby ich sobie poużywać, albo właśnie rozważyć declutter.
Zachęcam Was, żebyście Wy też zrobili sobie taki rachunek sumienia w cudzysłowie i wybrali do swojego makijażu kosmetyki, po które sięgacie najrzadziej, albo je sobie gdzieś tam odseparowali i próbowali na przykład ich przez jakiś czas poużywać, bo jest to fajne doświadczenie, można sobie, wiecie, troszeczkę rzeczy tak podsumować w swojej głowie, no i zrobić porządek i być może części z tych rzeczy się pozbyć, a być może właśnie polubić na nowo. Także dajcie mi znać, jak dzisiejszy odcinek Wam się podobał i czy może się dla Was przyda. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.